Niedawno informowaliśmy o możliwości powstania w Puławach pumptracka, czyli specjalnego toru rowerowego z muldami i zakrętami. Zwolennikiem tej inwestycji przy ulicy Rybackiej był prezydent Paweł Maj. Stworzenie pumptracka w Puławach było jednym z jego sztandarowych projektów i haseł kampanii wyborczej. Przypominamy wypowiedź prezydenta z grudnia 2021 roku.
Już od wielu lat młodzież zgłaszała się już do mnie, kiedy byłem radnym, teraz jak jestem prezydentem, żeby znaleźć takie miejsce, gdzie można uprawiać, jeździć rowerem, czyli tak zwane powstanie pump tracku. I tutaj proponujemy takie miejsce, mamy teren miasta ponad 2 hektary po tak zwanym Maćkowym Dole, gdzie może powstać taki tor rowerowy i mi osobiście i wielu mieszkańcom zależy, żeby właśnie młodzież mogła kontynuować swoje pasje, rozwijać się fizycznie, nie korzystać tylko z wirtualnego świata. Tym bardziej, że jest to naprawdę wspaniały teren pod względem walorów krajobrazowych. Jest to Puławskie Powiśle, teren, który powinien być zagospodarowany, a nie leżeć, że tak powiem, odłogiem.
Podczas sesji budżetowej Rady Miasta, która odbyła się w ostatnią środę, zdecydowano o przeniesieniu środków w kwocie 2 milionów 200 tysięcy złotych z budowy pumptracka na podwyżki dla pracowników administracji i obsługi w jednostkach. Wniosek podczas zebrania Komisji Oświaty i Wychowania złożył były prezydent Janusz Grobel. Pomysł zyskał uznanie większości radnych.
Rozpoczęliśmy budowę drugiego budynku na osiedlu Słoneczne Piaski 2 w Puławach. Oferujemy 35 dwu- i trzypokojowych mieszkań w metrażach od 36 do 65 m2 z przestronnymi tarasami, balkonami i loggiami. Planowany termin ukończenia inwestycji to drugi kwartał 2022 roku. Zapraszamy do biura sprzedaży, ulica Dęblińska 18 w Puławach. Zadzwoń 81 888 5515 www.magdom.pl.